Zjednoczenie z uniwersalną świadomością jest Ajapa Jogą. Ajapa Joga daje nam metodę, aby poznać odpowiedź na pytanie, kim jestem. Pomaga nam uświadomić sobie prawdziwą naturę ostatecznej rzeczywistości. Ajapa Joga jest tak pierwotna jak samo stworzenie. Nauka ta była nauczana tysiące lat temu przez Rishich, mędrców starożytnych Indii. Otrzymali oni tę wiedzę od samego Shivy. Ajapa Joga jest wspomniana w Wedach i Upaniszadach, duchowych pismach starożytnych Indii. Jest również zwana jogą dźwięku, ponieważ jest oparta na nauce o wibracji dźwięków. Przez całe wieki metoda ta była starannie strzeżona w Siddhashramie, klasztorze ukrytym wysoko w Himalajach. We współczesnych czasach naukę tę przyniósł do Siddhashramu wielki mędrzec Swami Purnananda Paramahansa. Odbył on w latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku pełną niebezpieczeństw podróż do Siddhashramu. Pozostawał tam przez pięć lat i w tym czasie poznał starożytną naukę Ajapa Jogi. Osiągnął Brahmagyan, wiedzę o najwyższej rzeczywistości. Po powrocie do Indii założył dwa aśramy, jeden w Chittagong, obecnie w Bangladeszu, a drugi w Guwahati w stanie Assam w Indiach. Po tym jak Swami Purnananda Paramahansa opuścił swoje materialne ciało, jego misję kontynuował jego uczeń, Swami Bhumananda Paramahansa. Po nim z kolei jego uczeń, Swami Janardan Paramahansa, przejął to zadanie i rozpowszechnił wiedzę Ajapa Jogi na świecie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku guru Janardan Paramahansa został zaproszony przez Czechosłowacką Akademię Nauk do wygłoszenia wykładów na temat Ajapa Jogi w Pradze. Do tego czasu Ajapa była całkowicie nieznana na Zachodzie. Został następnie zaproszony do Niemiec, Kanady i Stanów Zjednoczonych, aby wygłosić tam serię wykładów na temat Ajapa Jogi. W Stanach Zjednoczonych inicjował wiele osób w metodę Ajapy. Założył także ashram w Kalifornii. Następnie jego amerykańscy uczniowie pomagali mu w rozpowszechnianiu tej wiedzy na Zachodzie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w stanie głębokiej medytacji Guru Janardan miał mistyczne doświadczenie. Zostało mu objawione, że odnajdzie swojego następcę nad brzegiem rzeki Ganges. Po pewnym czasie, zgodnie z tą przepowiednią, nad brzegiem świętej rzeki Ganges w Rishikesh w północnych Indiach, znalazł on niezwykłe dziecko. Zaadoptował chłopca i nadał mu na imię Guru Prasad.
Przed opuszczeniem tego świata Guru Janardan wyznaczył tego chłopca swoim następcą. W młodym wieku, zaledwie czternastu lat, Swami Guru Prasad przejął odpowiedzialność za nauczanie Ajapa Jogi i zarządzanie aśramami na całym świecie. Dzisiaj w różnych miejscach świata funkcjonuje pięć aśramów i kilka ośrodków Ajapa Jogi, którymi zarządza Swami Guru Prasad Paramahansa. Rishi, mędrcy starożytnych Indii, odkryli, że dźwięki, które były przyczyną kreacji i ewolucji wszechświata, istnieją również w każdym człowieku. To dlatego mówi się, że jaki jest człowiek, taki jest kosmos. Życie jest oddechem. dwadzieścia jeden tysięcy sześćset razy dziennie wdychamy i wydychamy powietrze. Ten wdech i wydech, czyli przyciąganie i odpychanie, są podstawą naszego życia. Praktyczna nauka, która kontroluje siły przyciągania i odpychania, nazywa się Ajapa Jogą. Ajapa Joga jest nie tylko teorią, ale konkretną, praktyczną nauką.
Practical science है।
This Ajapa, if you want to know it, then take, take recourse to the primary four sounds.
Jeżeli chcesz poznać Adźapę, to zwróć się ku czterem podstawowym dźwiękom.
Practice the Kriya and realize for yourself.
Praktykuj kriję i sam ją w sobie zrealizuj.
When there is attraction and repulsion, there is friction. Where there is friction, there is sound.
Kiedy ma miejsce przyciąganie i odpychanie, zachodzi wtedy tarcie, a gdzie jest tarcie, tam jest dźwięk.
Where there is sound, there is feeling. And where there is feeling, there will be Kriya, activity, motion.
Gdzie jest dźwięk, tam jest uczucie, a gdzie jest uczucie, tam będzie kriya, aktywność, ruch.
And at the same time, there will be form.
Jednocześnie pojawi się też forma.
The sound, the feeling, the activity, and the form are simultaneous, and they alone are the basis of the world.
Dźwięk, uczucie, aktywność i forma zachodzą zawsze równocześnie. To one są podstawą świata.
What you call the world is nothing.
To, co nazywacie światem, jest niczym, jest tylko grą.
It is only a play.
W rzeczywistości to wy sami tworzycie świat.
It is you who give birth to the world. The world is only vibration.
Świat jest tylko wibracją.
Vibrations take place, and according to these vibrations, we have feelings.
Pojawiają się w nas wibracje i odpowiednio do tych wibracji mamy różne uczucia. Z uczuć z kolei wynika nasze zachowanie.
And according to those feelings, we conduct ourselves. Otherwise, there is no world.
Bez tego nie ma świata.
Here you don't repeat any sound, any mantra.
Tutaj nie powtarzasz żadnego dźwięku, żadnej mantry.
Here uh, you think about on that sound which is automatically produced by your breath.
Myślisz tylko o tym dźwięku, który samoistnie powstaje z twojego oddechu. I dlatego nie musisz starać się, aby wytworzyć jakikolwiek dźwięk.
And therefore you have make, make no effort to produce no sound.
To jest właśnie ajapa. To zachodzi automatycznie.
It is ajapa, it is automatically being done.
Jedyne, co musisz robić, to koncentrować się na nim.
You have only to concentrate on it.
To jest jedyna rzecz, jaką musisz robić.
That's the only thing that you have to do. God itself is sound.
Sam Bóg jest dźwiękiem.
So if we want to know what this sound is, then we have to find out where it comes from.
Więc jeżeli chcemy poznać, czym jest ten dźwięk, to musimy się dowiedzieć, skąd on się wziął.
Therefore it has been said, the word was with God, the Word was God.
Dlatego zostało powiedziane: Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo.
Współcześnie wielu ludzi w Indiach, jak również w innych krajach, praktykuje Ajapa Jogę i doświadcza pozytywnej transformacji w swoim życiu.
Ajapa jest taką techniką, że jeżeli ją praktykujesz i robisz to szczerze, to rezultaty pojawiają się automatycznie.
I'd like to enumerate some of my, my experiences with Ajapa Yoga.
Chciałbym przytoczyć niektóre z moich własnych doświadczeń związanych z praktyką Ajapa Jogi. Dopóki nie nauczyłem się ajapy, byłem ograniczony do mojego ciała, byłem ciałem, niczym więcej.
Until I, I had learned Ajapa, I was limited to my body. I was my body. I was nothing more.
Wszystko, czego mogłem doświadczyć, pochodziło z mojego ciała.
All I could experience was from my body. And now I had experiences where I, where I was not my body, where I could rise above my body and look down at my body.
Dzięki tej praktyce miałem doświadczenia, w których nie byłem ciałem. Mogłem wznieść się ponad moje ciało i spojrzeć na nie z góry.
Ajapa is that which makes anything that's impossible possible.
Ajapa jest tym, co czyni wszystko to, co jest niemożliwe, możliwym.
It's only a matter of your desire and vision.
To tylko kwestia twojego pragnienia i wysiłków.
And I found this out on a practical basis.
Odkryłem to w sposób praktyczny.
It was a new experience for me.
To było dla mnie nowe doświadczenie.
I was in the body, but at the same time, I was not a body.
Byłem w ciele, ale jednocześnie nie byłem ciałem.
When the pain came and Kalpana spoke in my head, move, Peter, move, it will stop hurting you.
Kiedy pojawił się ból i wyobraźnia przemówiła w mojej głowie: rusz się, Piotr, rusz się, a przestanie cię boleć.
I repeated in my mind the Niraj words, I'm not a body, I'm not a body, and returned to practice Kriya with concentration on sound and on the third eye.
Wtedy powtórzyłem sobie w myślach słowa Niraja. Nie jestem ciałem, nie jestem ciałem. I powróciłem do praktyki z koncentracją na dźwięku mantry i na trzecim oku.
Of course, it did not happen right away, but it turned out that it was possible for someone like I.
Oczywiście nie stało się tak od razu, ale okazało się, że było to możliwe dla kogoś takiego jak ja. Kiedy zbliżał się czas wspólnej, intensywnej medytacji, dzień wcześniej zapytałem Niraja o pewne tematy, które miały zostać przez niego omówione.
By Niraj, and he kindly uh, gave, gave me advice.
A on uprzejmie udzielił mi rady.
He said, try to remember that you are not the body, that it is just like I'm not eating, this body is eating, I'm not walking, body is walking, something like this.
Powiedział, staraj się pamiętać, że nie jesteś ciałem. Myśl, to nie ja jem, to moje ciało je. Ja nie idę, to ciało idzie.
So just realize that activities which are performed are performed by body, and consciousness is something beyond the body.
Aby zdać sobie sprawę, że czynności wykonywane są przez ciało, ale świadomość jest czymś poza ciałem.
And he also advised me to focus on sound of Mool Mantra permanently.
Poradził mi również, abym skupił się całkowicie na dźwięku mantry.
So I applied this and I had quite a interesting results.
Zastosowałem się do tego i miałem bardzo interesujące wyniki.
मैं आपको अब थोड़ा विज्ञान के बारे में बताना चाहता हूँ।
Chciałbym wam opowiedzieć coś o tej nauce.
अजपा जो साधना है, अजपा का जैसे अर्थ है, अजपा मतलब अ मतलब without, जप मतलब Chanting.
W słowie ajapa, a, oznacza bez, natomiast japa oznacza intonowanie.
तो ये natural ढंग से किया जाता है, इसको मुंह से नहीं बोला जाता।
Tak więc zachodzi to naturalnie, nie jest wypowiadane przy pomocy ust.
Jak bardzo powinniśmy być świadomi w ciągu dnia, ponieważ robimy tak wiele rzeczy każdego dnia.
चौबीस घंटे में कितनी awareness होनी चाहिए, क्योंकि हम सारा दिन कई कार्य करते हैं
Jesteśmy zaangażowani we wszystko, co robimy i w rzeczywistości powinniśmy być zaangażowani.
और हर कार्य में involve होते हैं और होना भी चाहिए।
Na przykład, jeśli maluję, to powinnam skupić się wtedy na malowaniu. To samo, kiedy przygotowuję posiłek.
तो अगर
Czy jest na to jakiś szczególny czas?
जिसे कहते हैं चौबीस घंटे का है।
Powinniśmy być świadomi każdej chwili.
और यदि आप अच्छी vibration में हैं तो खाना भी स्वाद बनेगा, आपके आसपास के लोग भी खुश रहेंगे, उनकी वाइब्रेशन बदलेगी।
Jest to proces dwudziestoczterogodzinny. Jeżeli masz dobre wibracje, to posiłek, który gotujesz, również będzie dobry.
Metoda ta była utrzymywana w tajemnicy. Jaka jest tego przyczyna?
Nie trzymano jej w tajemnicy, ale prawdą jest, że była ona przekazywana tylko takiej osobie, która na to zasługiwała.
secret तो नहीं रखा गया, मतलब अब पात्र को देख के दिया गया। गुरु पहले पात्र, जैसे कि आ, कोई मुमुक्षु साधक जैसे जो चाहता है liberation, अपने को जानना, तो गुरु टेस्ट करते थे उसको पहले, बहुत बहुत तीक्ष्ण तौर पे कि कर दूंगा परसों दूंगा।
Guru zwykle sprawdzali naturę takiej osoby. Na przykład, jeżeli ktoś poszukiwał wyzwolenia i pragnął poznać swoją prawdziwą jaźń, wówczas guru testował jego cierpliwość i determinację, aby mógł on zrozumieć znaczenie i wartość tego, co otrzymywał.
तो वो बहुत परेशान हो जाता था, थक जाता था, तो उसको उसका महत्व पता लगता था, इतनी बड़ी चीज़ मिली है मुझे, इसकी बहुत कष्ट से मिलती थी पहले, बहुत परीक्षा लेते थे गुरु, वो समय अलग था।
Tak więc niegdyś wiedzę tę można było zdobyć dopiero po wielu wysiłkach i staraniach. To były inne czasy.
आज परीक्षा लेंगे सारे भाग जाते हैं, कोई नहीं खड़ा होगा।
Dzisiaj, jeśli zaczęlibyśmy testować zainteresowaną osobę, to po prostu uciekłaby ona.
तो उनकी भलाई के लिए उन्होंने अब उसको secretly हटा के सबके लिए।
Nikt nie ma dzisiaj takiej cierpliwości.
हमारा इस संसार में आने का एक ही उद्देश्य है हम सबका, आनंद को पाने के लिए ही हम यहाँ आते आए हैं।
Wszyscy przybyliśmy na ten świat tylko w jednym celu. Przybyliśmy tutaj, aby osiągnąć błogość. Próbujemy ją osiągnąć różnymi sposobami przy pomocy rzeczy materialnych, ale ona jest daleko ponad tym wszystkim.
जो आनंद हम अलग अलग रूपों से पाने की कोशिश कर रहे हैं संसारिक चीज़ों के द्वारा, लेकिन वो आनंद उन सब से परे है।
Nie można tej błogości osiągnąć za pośrednictwem rzeczy materialnych. Można ją osiągnąć tylko poprzez Ajapa Jogę. Praktykując tę metodę, możemy osiągnąć stan błogości.
वो आनंद।
First of all जो जिस सरलता से उन्होंने बात करी, मुझे वो सरलता बहुत अच्छी लगी।
Po pierwsze, naprawdę podobał mi się prosty sposób, w jaki wszystko zostało wyjaśnione.
ऐसा लगा as if there are no decorations around what's being said.
Odczułam, że nie ma żadnych zbędnych dekoracji wokół tego, o czym mówiono.
It was said with a lot of simplicity, and uh, there were very specific things that were mentioned.
Wszystko zostało przedstawione z dużą prostotą. Były to bardzo konkretne rzeczy, o których mówiono.
Miałam jedno doświadczenie, kiedy powiedziano, że jeśli poczujesz wibrację tego pomieszczenia, zobaczysz wtedy, jaki spokój przepełnia każdego w tej chwili. Byli tutaj ludzie z różnymi troskami i różnymi planami, ale w tym momencie poczułam, że wibracje całej sali były bardzo odmienne.
Uczestniczyłem w wielu konferencjach na temat duchowości, ale jedną rzeczą wyjątkową, która bardzo mi się spodobała na tej prezentacji, było to, że przedstawiła ona bardzo konkretne informacje, w jaki sposób możesz uświadomić sobie to, kim naprawdę jesteś. Jestem pełen nadziei, że ta metoda jogi pomoże nie tylko mnie, ale i milionom innych ludzi. Kontempluj to w swoim umyśle. Nie musisz tego wymawiać na głos. Weź wdech, wstrzymaj przez dwie trzy sekundy, po czym zrób wydech przez usta. Wiemy, że Ajapa Joga jest sama w sobie ogromnym oceanem. Zanurzając się w nim, możemy osiągnąć wiele wartościowych rzeczy w naszym życiu. Chciałbym powiedzieć, że ta wiedza jest nieprawdopodobna. Została przedstawiona nam w prosty sposób przez naszego Guruji i Niraja Goswami. Każdy musi odnieść z tego korzyść.
Ajapa Yoga means the continuation what is going on forever, is to realize it, and that's what we need to realize ourselves, realize what we are doing, focus what we are doing, and this is continuous process.
Ajapa Joga jest kontynuacją tego, co trwa wiecznie. Musimy to sobie uświadomić. Musimy uświadomić sobie naszą prawdziwą jaźń. Uświadomić sobie, co naprawdę robimy i skupić się na tym. Jest to proces. Musimy po prostu poświęcić uwagę samym sobie.
We just have to pay attention to ourselves.
Awatar, rzeźba z brązu, którą stworzył artysta Niraj Goswami. Stoi wysoko na szczycie świątyni Brahmarishich w aśramie Ajapa Yogi w Jamshedpur w Indiach. Stworzony jako symbol przebudzenia, początek ruchu, który rozpowszechni naukę Ajapa Yogi na całym świecie. Om lub Omkar, wzniesiony w jego prawej ręce, jest to najwyższy stan, do którego można dotrzeć i osiągnąć samourzeczywistnienie. Wszystko pochodzi z pierwotnego Om i powraca do Om. Awatar został stworzony, by inspirować ludzi do praktyki Ajapa Yogi, która może ich przekształcić i wyzwolić z iluzji, ignorancji, bólu i cierpienia. Ajapa Joga to nie tylko proces, ale sposób życia.